Pierwszy z wyróżnionych Krzysztof Gładysz z Bielawy. Drugi z wyróżnionych Hans Jorg z Ingolstadt.
Vere dignum et iustum est, haec salutare nos tibi, Sancte Pater, semper et ubique ex Virgine natura, fit voluntatem tuam praedicamus, una voce.
Ceremonii dokona Andrzej Efendi Kościuk, namiestnik Opolskiego Bractwa Rycerskiego. W świadomości waszej, a także w obecności przy udziale księdza proboszcza, Anno Domini 2013 dnia 4 maja in festum Sancti Floriani, czyli w dzień patrona rycerskiego. Oto splendidni mnisi, oto rycerze pasowani.
W imię Boga, świętego Jerzego i świętego Michała daję Ci prawo noszenia miecza i wydawania sprawiedliwych wyroków.
Przyjmij ten raz i nigdy więcej.
W imię Boga, świętego Jerzego i świętego Michała daję Ci prawo noszenia miecza i wydawania sprawiedliwych wyroków.
Przyjmij ten raz i nigdy więcej.
Czy przysięgacie znakowi, pod którym służycie, być wiernym i pod żadnym innym w pole nie wychodzić?
Przysięgamy.
Prawość i wstrzemięźliwość. Tych przestrzegać będę, aby w dniu próby pomocne mi były.
Przysięgamy.
Pamiętajcie tedy, dwóch suzerenów macie, jednego w niebiosach i ten wiarą waszą jest, drugiego na ziemi, który z nadania władzę sprawuje.